Witam na drugiej części konferencji prasowej przed meczem. Na Państwa dyspozycji jest Arkadiusz Pyrka. Proszę o zadawanie pytań.
Piotr Dziewiczy z Polskiej Agencji Prasowej. Dużo się zmieniło w szatni w ciągu tych 5 kolejek, gdzie tak punktujecie właściwie 13 na 15 możliwych.
Myślę, że na pewno atmosfera jest lepsza dzięki tym wynikom, które udało nam się osiągnąć w tej rundzie i za tym idzie wiadomo też atmosfera.
Macie tą świadomość, że gdybyście tak grali od początku sezonu, to o czym innym byśmy rozmawiali teraz.
Myślę, że tak, na pewno ta jesień nie była udana w naszym wykonaniu, ale teraz pokazujemy tą rundą wiosenną, że jesteśmy w stanie dobrze grać w piłkę i przede wszystkim punktować dobrze.
Za wami, tak pytałem trenera, takie teoretycznie najcięższe mecze, no bo czub tabeli już, czyli teraz powinno być tak łatwiej, przyjemniej, czy niekoniecznie?
Nie, myślę, że na pewno nie, że wszystkie spotkania tutaj, drużyny, które są na dole, tym bardziej, że grają o życie, to na pewno te spotkania nie będą łatwe i tak samo dla nas. My chcielibyśmy jak najszybciej sobie zapewnić to utrzymanie i tą końcówkę sezonu mieć zdecydowanie spokojniejszą.
A to, że wy wiecie właśnie nawet w tym sezonie, jak to jest walczyć o życie, bo jeszcze tam te parę miesięcy temu, no to Piast był zupełnie gdzie indziej w tabeli, to powoduje jakąś taką chęć jeszcze większą, żeby nie wrócić tam.
Zdecydowanie myślę, że tak, bo byliśmy w tej sytuacji i była naprawdę, naprawdę bardzo zła, jak byliśmy w tym miejscu, którym byliśmy wcześniej i fajnie, że udało nam się to poprawić, to przede wszystkim dobrą grą i tą atmosferą, która się tutaj zbudowała, bo to na pewno był taki klucz do tego, że teraz jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy teraz.
Po odejściu Martina Konczkowskiego było poszukiwanie ofensywnego prawego obrońcy, to jest znaleziony już?
Nie mi to oceniać, ale myślę, że przez te mecze pokazałem, że jestem w stanie dać coś tej drużynie i w ofensywie, a także w defensywie.
No ale bo to bardziej zawsze byłeś pomocnikiem, tak, skrajnym niż obrońcą. To trzeba cię było przekonać, że tam to jest to miejsce, czy po prostu taka decyzja i koniec?
Nie przekonać, tylko myślę, że nauczyć tej gry w defensywie, z którą miałem na początku problem i właśnie trener tego mnie nauczył od obozu już w Hiszpanii. W zasadzie cały czas trenowałem na tej prawej obronie, rozmawiałem cały czas z trenerem i myślę, że to dzięki temu udało mi się tak dobrze wejść w tą rundę.
Dziękuję.
Rafał Musiał z Dziennika Zachodniego. Patrzycie tylko w dół jeszcze tabeli, czy też już czasem zerkacie, co jest przed wami?
Staramy się patrzeć czasami w tą górę, ale wiadomo, że to nie jest łatwe jeszcze w naszej sytuacji, bo ta różnica punktowa nie jest duża nad tą strefą spadkową i przede wszystkim nasz cel jest jak najszybsze utrzymanie, tak jak wspominałem wcześniej.
A co się tak naprawdę zmieniło w zimie, że zaczęliście grać inaczej? Ta atmosfera rzeczywiście była kluczem, czy jeszcze coś takiego się wydarzyło, że zaskoczyła jakaś iskra w zespole, że poczuliście wiarę pewną?
Ja myślę, że ten cały okres, który mieliśmy na przygotowanie, nawet ten obóz w Hiszpanii pokazał, że przez te ciężkie treningi, przez tą ciężką pracę, którą wykonywaliśmy z trenerem Vukoviciem, że da efekt i wiadomo, że ta atmosfera przyczyniła się też do tego, w którym momencie teraz jesteśmy.
Trener mówi, że macie trochę pecha, bo dwóch podstawowych piłkarzy Śląska wraca właśnie na mecz z wami, takich trochę pewnie wygłodniałych, tak? Zastanawiacie się nad tym, jak ich zatrzymać?
Już mieliśmy na treningu nawet i analizy indywidualne tych zawodników, także myślę, że to nie będzie jakiś duży problem, jeśli będziemy się starali zatrzymać właśnie tych zawodników. Wiemy, jak oni grają, wiemy, że są kluczowymi zawodnikami dla Śląska i myślę, że postaramy się ich przede wszystkim powstrzymać.
Ja jeszcze mam ostatnie pytanie o mecz z Górnikiem, bo to nie sposób do niego nie wrócić, jednak te derby bardzo prestiżowe. Co było w szatni po meczu? Jak wielki power w was siedział wtedy?
Myślę, że bardzo duży był power, bo wiemy, co te derby znaczą i dla nas, dla zawodników, dla wszystkich ludzi tutaj, którzy byli, nawet dla kibiców, których było bardzo dużo i chcieliśmy im podziękować za wsparcie. Także był czas na zabawę, na cieszenie się po tym zwycięstwie, ale teraz już jesteśmy przed meczem ze Śląskiem i na tym chcemy się skupić.
Kibice wam jakoś już podziękowali też w szczególny sposób? Nie wiem, gdzieś tam przy treningach?
Tak, po meczu było, że staliśmy praktycznie z 10 minut pod właśnie kibicami i tam cieszyliśmy się razem z nimi.
A potem już nie było jakiegoś kontaktu, że nie wiem, transparent czasami bywa, tak, na treningu, czy...
Nie, nie, nie. Już nie.
Okej, ostatnie pytanie, jakiego meczu pan się spodziewa ze Śląskiem? Jak ten mecz może wyglądać?
Myślę, że my będziemy kontrolować to spotkanie, a Śląsk będzie grał nieco niżej i to będzie taki kluczowy moment, żebyśmy wykorzystali to, co będziemy mieli w ofensywie i to na pewno będzie kluczowe, jeśli strzelimy bramkę i będziemy się starali się obronić ten wynik.
Ja dziękuję.
Więcej pytań to dziękuję i życzę miłego dnia.